Przeglądam Ewcia te zdjęcia. Byłem w Pradze, słuchaj, nie wiem, ze 4 razy w życiu i mam wrażenie, że ja nic nie widziałem.
Mhm. Że dopiero teraz ci się otwierają oczy.
Tak, że dopiero teraz wiem, jaka jest Praga.
Dzięki komu? Dzięki Mariuszowi Szczygłowi. No wiadomo, że to jest człowiek, który o Czechach... Czy ty wiesz wszystko o Czechach?
Nie wiem.
Nie wiem. <laughs> Jeszcze.
<laughs> Nie, wszystkiego nie, oczywiście.
Ale
Jestem takim czechofilem niechlujnym.
już przynajmniej wiesz, jak nie obrazić Czecha, jak się z nim śmiać i nie śmiać.
Tak.
Twoja opowieść początkowa, przygoda z taksówkarzem, warta wszystkich pieniędzy. Jednoaktówka.
Tak.
Możemy się tak umówić od razu.
Tak, rzeczywiście zaczynam ten swój osobisty przewodnik od taksówki, bo często wsiadamy do taksówki jako turyści. I jak ten pan się zorientował, że jestem Polakiem, to mówi, ten wasz język polski to taki. Ja mówię, co? A on mówi, no nie, to nie powiem, bo pan jeszcze obrazi się, wysiądzie z taksówki. Ja mówię, no ale niech pan powie, jak już pan zaczął. No ta wasza polsztina to taki mięciutki, śmieszny język. Ja mówię, a wasze cieśtina? A on na to mówi z taką dumą, nasze cieśtina jest twarda jako Niemczyna.
Tak.
O
Tak.
Tak.
nie, co za numer!
<laughs> Tak się słyszymy. Nie słyszymy, prawda, zabawności własnego języka.
Okej.
Ale słuchaj, ale to jest bardzo ciekawy wątek, bo niech się przyjaciele Czesi nie obrażą.
Aha.
Polacy słyszą język czeski, taki trochę z przymrużeniem oka do niego podchodzimy, prawda? On nas trochę bawi.
I nawzajem.
Właśnie, a w drugą stronę to też działa?
Tak, i nawzajem, i oni uważają, że my mówimy tak, jakby dziecko sepleniło.
Coś
Mhm.
Tak, a wiesz, jak jest po czesku, jakby dziecko sepleniło?
podobnego, no popatrz. No powiedz.
Jakoby dziecię siślalo.
A, no
No tak, no
No
błagam cię, no i
tak.
właśnie.
co, no i o czym my tu rozmawiamy?
Czyli obie nasze kultury, znaczy oba nasze narody traktują język sąsiadów jako karykaturę własnego.
Mhm.
Genialne.
Mariusz, przepraszam, proszę bardzo, panie Ewo.
Stworzyłeś ten przewodnik już 5 lat temu, więc to jest wznowienie.
To jest wznowienie, dlatego że poprzedni był taki przedpandemiczny i trochę miejsc już nie ma, albo niektóre przestały działać, albo inaczej działają, więc to jest nowe wydanie.
No właśnie, jestem ciekawa, bo wypisujesz tam dużo miejsc i się zastanawiam za każdym razem.
Mhm.
Niektóre są bardzo, bardzo stare i myślę sobie, dobra, napisał, ale ciekawe, czy jak pojadę, to to będzie czynne.
I no będzie, koleżanko miła, na przykład knajpa U Fleku powstała w 1499 roku
No. No.
Więc raczej będzie czynna.
i od tamtej pory warzy piwo, więc była czynna, jest czynna i będzie czynna, dopóki, nie wiem, Putin nie zniszczy nam planety naszej.
Oby nigdy. Mariusz, gdybyś miał takie top 3 swoich miejsc tego przewodnika wskazać, do których wracasz z sentymentem, które dla ciebie więcej znaczą i które mogą znaczyć dla naszych widzów, którzy być może wybierają się do Pragi, troszeczkę więcej niż Most Karola czy Hradczany, to byłyby to?
Mhm.
No wiesz, zawsze idę odwiedzić takiego konia, który wisi pod dachem Pałacu Lucerna.
Mhm.
I to jest ten sam święty Wacław na koniu, który jest na placu Wacława, na Wacławskim Náměstí, ale Dawid Czerny, rzeźbiarz, którego bardzo lubią Polacy, bo on ozdabia Pragę swoimi dowcipnymi rzeźbami.
Genialny. Tak.
Widzimy dokładnie tę rzeźbę.
O właśnie, więc Dawid Czerny wsadził tego świętego Wacława na zdechłego konia, szczerze mówiąc.
Mhm.
I nawet Czesi się podzielili na dwie grupy. Jedni mówią, że to jest dowód na upadek narodu czeskiego. O, to jesteśmy my Czesi. Nic nie widzimy, nic nie słyszymy. Koń zdechł, a my tego nawet nie zauważamy. I jest druga grupa, która twierdzi, że to jest dowód na wielkość narodu czeskiego, bo koń zdechł, a jedzie się dalej.
<laughs>
Czyli, prawda, my Czesi potrafimy wszystko, więc często sobie chodzę do Lucerny, po prostu to jest obok jedna z bocznych uliczek Jindrzyska, Placu Wacława, żeby sobie tego konia zobaczyć. Jakoś tak bardzo, bardzo go lubię. Bardzo lubię kubistyczne domy, bo nie każdy wie, że Praga ma sporo kubistycznych domów, ale i kubistyczną latarnię. I to jest tak, że kubizm się w Europie rozwijał w sztuce, w rzeźbie, w malarstwie, a Czesi go rozwinęli w architekturze.
Mhm.
Mhm.
I ci czescy architekci roku 1912, 13, 14, czyli ponad już tam ponad 100 lat, oni uważali, że te domy mają oddawać drgania tamtych czasów, niepokój tamtych czasów.
Mhm.
Mhm.
No to ja się zastanawiam, co oni by dzisiaj projektowali,
Tak.
O.
gdyby niepokój naszych czasów chcieli.
Ale wiesz, przytaczasz jeszcze przykład jednego domu pod Czarną Madonną i zafascynowało mnie jednak, no a jak miałabym tego nie zrobić?
Aha. Tak. Ty przeczytałaś ten przewodnik. Aha. O, jak mi miło.
Posłuchaj i popatrz, i chodzi mi o to, że zastanawia mnie to, że Czesi, którzy nie obnoszą się ze swoją religią, uszanowali jednak tą Czarną Madonnę i ją w klatkę wsadzili.
Nie. Ach, tak, tam jest ciekawy przypadek. Tak, na Starym Mieście stał dom barokowy, który miał figurkę Czarnej Madonny, prawda?
Mhm.
Matka Boska, która tam sobie stała i oni likwidując, znaczy wyburzając ten dom na początku XX wieku, zbudowali tam piękny dom kubistyczny, tam jest Muzeum Kubizmu, kubistycki, jak to mówią Czesi, design, meble,
Mhm.
Mhm.
warto tam pójść. Ale tę Madonnę zachowali i wstawili w tym nowym kubistycznym domu w taką złotą klatkę. I to jest niby kapliczka, a klatka.
Mhm.
No.
Coś bardzo takiego, bym powiedział, wymownego, symbolicznego.
Tak.
Także nie, Czesi kochają tradycję.
Bardzo pielęgnują i zwyczaje, i na przykład moja przyjaciółka pani Helena Stachowa, tłumaczka moich książek na czeski, już dzisiaj dama dziewięćdziesięciokilkuletnia, nie wyrzuciła żadnego papierka, żadnego dokumentu, żadnego zaproszenia. O! Słuchajcie, mogę o tym powiedzieć jeszcze, czy już musimy kończyć?
Tak.
Tak, nie, mówimy.
Słuchajcie, to jest fantastyczne miejsce, właśnie religijne, Kościół husycki w Holeszowicach, ale bardzo piękna jest w ogóle ta kopuła.
Husycki.
Wiecie, że ten kościół jest w apartamentowcu? Ale apartamentowcu z lat 20., bo husyci to byli księża, którzy wydzielili się z kościoła katolickiego i nie mieli ani swoich kościołów, ani swoich plebanii, ani swoich kancelarii parafialnych.
Wiemy z twojej książki.
Proboszcz tego kościoła, zanim on powstał, miał kancelarię parafialną na komisariacie policji, a rzeczy swoje trzymał u jakiejś rodziny w kuchni. I nie mieli za co zbudować kościoła. I wyobraźcie sobie, że nie mając pieniędzy, pragmatyzm czeski, wzięli kredyt hipoteczny na budowę budynku mieszkalnego, sprzedali te mieszkania, zanim wybudowali ten dom i mieli pieniądze na to, żeby umieścić w tym domu kościół. Także to jest kościół w apartamencie.
Jak Polacy mogą myśleć, że są sprytni, to już mają przykład.
Tak, oczywiście. A
To jest tak.
Próbowałeś wyjąć te książki? Bo ja bym, to byłaby pierwsza rzecz, żebym się starała wyszarpać.
nie da się wyjąć, bo te książki są jak cegły. To jest słowacki artysta Matej Kren, który buduje budowlę, tworzy budowlę z książek jak z cegieł.
Mhm.
I to jest w Bibliotece Miejskiej w Pradze. Kiedyś tam rzadko się pojawiali turyści, teraz są niestety kolejki, bo ja troszkę rozpropagowałem to miejsce, ale zresztą w ogóle kultura Instagrama rozpropagowała to miejsce. I to jest, słuchajcie, słup wiedzy, to jest taka studnia, gdzie można zajrzeć przez tę dziuplę w postaci łezki takiej i na dole i na górze jest lustro i daje to wrażenie nieprawdopodobnej nieskończoności.
Ale numer.
Także to bardzo... I to jest w głównym holu Biblioteki Miejskiej w Pradze. Warto zajrzeć.
Proszę Państwa, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale Niemcy wprowadzili, <laughs> przepraszam, Czesi wprowadzili.
A, są wątki niemieckie.
A są,
Tak, są wątki niemieckie,
<laughs>
oczywiście.
dlatego tak. Czesi wprowadzili do swojego języka, zwłaszcza Prażanie, taki związek frazeologiczny, zwiedzać Pragę na Mariusia. Na Mariusia to znaczy na Mariusza Szczygła.
Tak.
On to już jest już osobny sposób i rodzaj zwiedzania Pragi, więc jeżeli...
Kiedyś się z Pascalem
Tak, tak.
Nawet, ale wiecie, już tak tylko na koniec, że są miejsca w Pradze turystyczne, gdzie w ogóle nie znoszą Polaków, bo Polacy, wiecie, no zawsze muszą głos zabrać i jak przewodnik coś opowiada, to oni wyciągają
zwiedzałam. No. No. Ten twój?
ten mój, jak to mówią Czesi, tą żółtą kniżkę, czyli żółtą książeczkę i mówią, a pan Mariusz to inaczej napisał.
Tak. Tak.
I mówią na te grupy polskie, pan Mariusz napsal.
Napsal.
No to pan Mariusz Napsal, proszę państwa, kolejny przewodnik, który z całego serca wam polecamy. Mariusz, bardzo ci dziękujemy.
Ja również.
Ale ja powiem tylko jedno. Wcale nie trzeba jechać do Pragi i tą książkę też można przeczytać. Na tym to polega. I jeszcze ciągle człowiek zagłębia się i chce więcej i więcej. I ona inspiruje. I o to chyba autorowi też chodziło.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry, tvn.pl.